Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Jak widzicie, pogoda nam nie dopisuje. Piątek, chłodno, ale mam nadzieję, że jeszcze przyjdą słoneczne dni, kiedy będziemy mogli skorzystać z naszych wakacji, urlopów, aby nabrać sił do tego, co przed nami. Od września praca, szkoła, pewnie jakiś zakręcony rok, tak jak poprzedni, bo już zapowiadają różnego rodzaju lockdowny i, i ograniczenia. Ale nie o tym dzisiaj chcę mówić. Chcę powiedzieć Wam o tym, żeby nasze słowa, które wypowiadamy, były też popierane czynem. Wiecie, w moim duszpasterskim doświadczeniu widziałem wiele osób. Wiele osób, które głośno się modliły na nabożeństwach, które takie piękne modlitwy wznosili do, wznosiły do Pana Boga, którzy tak bardzo pięknie opowiadali, nazywam ich takimi złotoustymi, ale za tym nic nie szło. Wychodzili ze zboru i życie wracało do normalności. A Pan Jezus w Ewangelii Mateusza w siódmym rozdziale mówi nam o tym, żeby nasze słowa, które wypowiadamy, były też poparte czynami. I tego Bóg od nas oczekuje, bo zobaczcie, że w siódmym rozdziale, w dwudziestym pierwszym wersecie Pan Jezus mówi: nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios. Wejdzie tam ten, kto pełni wolę mojego Ojca, który jest w niebie. A więc ten, który wsłuchuje się to, co Bóg do niego mówi i wykonuje to w swoim życiu. I zmienia swoje życie w taki sposób, w jaki Bóg od niego oczekuje. Bóg do nas mówi poprzez swoje, swoje słowo i w tym słowie Bóg pokazuje nam, czego od nas oczekuje i jak powinno wyglądać nasze życie. A więc nie mamy tylko pięknie się modlić, pięknie wypowiadać, być złotoustymi, ale także nasze codzienne życie powinno świadczyć, nasze codzienne czyny powinny świadczyć o tym, kim jesteśmy w Jezusie Chrystusie i co Jezus Chrystus zrobił dla nas, dla naszego życia i jak zmienił nasze życie. A więc zobaczcie, że dalej Pan Jezus mówi: każdy więc, kto słucha moich słów i robi z nich użytek, jest jak człowiek mądry, który swój dom postawił na skale. Postaw swój, swoje życie na skale, którą jest Jezus Chrystus. Postaw swoje życie na skale, którą jest Boże Słowo i buduj na tym swoje codzienne życie. Bo dalej czytamy, że kiedy spadł ulewny deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom, lecz on nie runął, bo był zbudowany na skale. Te osoby, które tak pięknie mówiły, które pięknie wołały, które były tymi złotoustymi, dzisiaj ich już w społeczności Kościoła nie ma. Bo budowali swoje życie na emocjach, budowali swoje życie na uczuciach, budowali swoje życie na przeżyciach, a nie budowali swojego życia na fundamencie, którym powinna być skała, którą powinno być Boże Słowo, którym powinien być Jezus Chrystus. A więc, kochani, dzisiaj słowo zachęty, które mówi o tym, żebyśmy budowali swoje życie na skale, na fundamencie Jezusa Chrystusa, ale żebyśmy też swoje słowa popierali czynami. Radości w Panu, pozdrawiam. Do zobaczenia jutro. Jak Pan pozwoli oczywiście. Widzimy się jutro. A dzisiaj już chciałbym Was zachęcić, kochani, do tego, żebyście byli z nami. Jeżeli jesteście z okolic Warszawy, to zapraszam Was na jutro, w sobotę o osiemnastej do Komorowa. Tam będzie konferencja pod tytułem Bóg drugiej szansy. Razem z pastorem Bartłomiejem Kurylasem będziemy podczas niej usługiwać. Więc jeżeli jesteście z tamtych okolic albo macie czas i chcecie przyjechać, to zapraszam Was na godzinę osiemnastą. Więcej informacji znajdziecie na moim Facebooku poniżej tego filmiku, więc zachęcam Was do tego i bądźmy razem też w niedzielę na naszym nabożeństwie. Kontynuujemy naszą serię kazań Zakorzeniony w Chrystusie. Teraz będziemy mówili o naszej, o godnym zachowaniu, o godnym postępowaniu, o tym, żeby Kościół wzrastał. My musimy też odnaleźć się w swoim powołaniu. Tytuł już w najbliższym, za, za kilka godzin pojawi się na Facebooku, więc będziecie mogli zapoznać się też z tytułem tego kazania niedzielnego. Do zobaczenia.